Szanowni Państwo, Regionalny Ośrodek Debaty Międzynarodowej jest częścią sieci informacyjnej Ministerstwa Spraw Zagranicznych promujących polską politykę zagraniczną. Ośrodek ten w naszym województwie odpowiedzialny jest za inicjowanie i animowanie różnych debat, wydarzeń, spotkań z udziałem najważniejszych przedstawicieli z najważniejszych instytucji publicznych, organizacji czy ośrodków analityczno-badawczych. Od czerwca bieżącego roku misję prowadzenia Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Łodzi powierzono Instytutowi Promocji Gospodarki. Od tego czasu, kiedy Instytut działa i prowadzi Regionalny Ośrodek Debaty Międzynarodowej, przeprowadziliśmy serię wywiadów, debat z ekspertami z dziedziny polityki zagranicznej, z dziedziny stosunków międzynarodowych. Są to wybitni polscy eksperci, tacy jak profesor Przemysław Żurawski vel Grajewski z Uniwersytetu Łódzkiego, czy profesor Tomasz Grosse z Uniwersytetu Warszawskiego, czy to też również Radosław Pyffel. Udało nam się od tego czasu również przeprowadzić dwa, dwie debaty w formule hybrydowej, czyli w formule online i stacjonarnej, również przy współudziale i wielkim wsparciu pana wojewody łódzkiego Tobiasza Bocheńskiego, który, który pomógł nam zorganizować właśnie te dwa wydarzenia. Było to spotkanie na temat kariery w dyplomacji z ministrem Arkadym Rzegockim, szefem służby zagranicznej, oraz ostatnie spotkanie na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Łódzkiego, które przyciągnęło ponad pięćset osób stacjonarnie, tylko pięćset osób stacjonarnie. Było to spotkanie z doktorem Jackiem Bartosiakiem, wybitnym specjalistą z dziedziny geopolityki. Ja jednocześnie, już korzystając z tej okazji, tutaj chciałbym zaprosić wszystkich uczniów, studentów, doktorantów, którzy chcieliby się zaangażować w takie akcje, które już przeprowadziliśmy, ale również w taką, w takie inicjatywy jak tutaj dzisiaj, o której szerzej powie pan Łukasz Ślusarz i, i jemu oddam głos.
Dziękuję. Szanowni Państwo, jedenastego listopada świętowaliśmy Narodowe Święto Niepodległości. Wielki moment, historyczne wydarzenie dla naszej ojczyzny. Po stu dwudziestu trzech latach Polska wróciła na polityczną mapę Europy. Te uroczystości mogliśmy my, jako łodzianie, tutaj mieszkańcy naszego regionu, celebrować między innymi na uroczystościach organizowanych pod łódzką archikatedrą przez wojewodę łódzkiego. Ale dzisiejsze święto, czyli Dzień Służby Zagranicznej, to, to święto, które jest nierozerwalnie związane właśnie ze Narodowym Świętem Niepodległości. Dlaczego? Dlatego, że nie byłoby polskiej dyplomacji bez wolnej, niepodległej i suwerennej Polski.
Corocznie obchodzimy Święto Służby Zagranicznej szesnastego listopada na pamiątkę czy upamiętniające wysłanie pierwszej depeszy przez marszałka Józefa Piłsudskiego do przywódców państw z informacją, że wróciliśmy, że Polska wróciła i od tego momentu to ponownie Polacy będą decydować o kierunkach rozwoju i o przyszłości swojej ojczyzny. Od tego momentu oczywiście polska dyplomacja przeszła bardzo długą drogę. Krótko, krótki okres niepodległości w sposób brutalny przerwała druga wojna światowa, później mieliśmy okres okupacji, prawie pięćdziesiąt lat komunizmu. Dzisiaj żyjemy już w innej rzeczywistości, jesteśmy członkami Unii Europejskiej, Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale bynajmniej nie oznacza to braku wyzwań dla naszej dyplomacji. I widać to bardzo wyraźnie na przestrzeni ostatniego roku. Za naszą wschodnią granicą trwa największa wojna w Europie po czterdziestym piątym roku. Wojna, której przecież na Starym Kontynencie miało już nigdy nie być i wojna, która w bezpośredni wpł- sposób wpływa na bezpieczeństwo e, nas wszystkich. I tutaj chciałbym podkreślić e, olbrzymią rolę, a także odpowiedzialność, jaka spoczywa na barkach polskich dyplomatów i polskiego ministra spraw zagranicznych, profesora Zbigniewa Raua, gdyż e, pan profesor nie tylko jest ministrem spraw zagranicznych Rzeczypospolitej, ale również pełni funkcję przewodniczącego Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie. I mogliśmy zaobserwować na przestrzeni tego ostatniego roku wiele bardzo ważnych wizyt w naszym kraju. Był między innymi prezydent Stanów Zjednoczonych, wiceprezydent, sekretarz stanu, premier Kanady i mógłbym tutaj wymieniać kolejnych przywódców, przywódcy Unii Europejskiej również. Widać wyraźnie, jak dużą rolę odgrywa Rzeczpospolita na mapie politycznej Europy. Widać, jak ważną rolę zarówno e, podkreślana była bardzo często ta ważna rola wsparcia ze strony polskiego społeczeństwa, polskiego rządu dla e, pomocy humanitarnej, wojskowej dla Ukrainy. I dzisiaj w tym wyjątkowym dniu chcieliśmy właśnie zorganizować taką akcję, by przypomnieć społeczeństwu, że jest taki dzień. Przygotowaliśmy specjalne ulotki, które za chwilę rozdamy tutaj na ulicy Piotrkowskiej i w ten symboliczny sposób podziękować naszej dyplomacji za to, że działają, za to, że na co dzień być może często nie widzimy urzędników związanych z korpusem dyplomatycznym, nie są oni na pierwszych stronach gazet, ale zapewniam Państwa, że bardzo intensywnie pracują na rzecz Rzeczpospolitej. Bardzo dziękuję.